Hejka kochani, tu Starlove i witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Yy, więc dzisiaj nagrywamy pierwszy odcinek, pierwszy odcinek z aktualizacji yy, właśnie z dzisiejszego dnia. I no, więc bez dalszego czekania przechodzimy do odcinka. Więc o to w tym właśnie wszystkim chodzi, że jakby jest wyprawa do Mistfall, nawet dla tych, którzy tego jeszcze nie odblokowali i także dla tych, którzy nie, którzy nie mają Star Ridera, więc to jest bardzo fajne. Yy, więc zaczynajmy. Tutaj mamy zadanko, zadanka u Alonso. Witaj, pragniesz czasami przygód na łonie natury? W takim razie Mistfall jest dla ciebie idealne. Dobrze, to teraz sobie z nim trochę pogadamy. Mistfall to pierwszy park narodowy Jorviku. Mamy tu niesamowicie piękny las, który jest bramą do przygód. Jako członek strażników z Jorviku mam obowiązek chronić park przed zagrożeniami, na przykład ogniem. Przez ograniczony czas strażnicy za, za darmo zabiorą cię stąd do Mistfall. Poznaj park i dowiedz się, jak możesz pomóc strażnikom w jego ochronie, by przyszłe pokolenia także mogły się nim cieszyć. Możesz nawet wziąć swojego konia. Co ty na to? Z przyjemnością. Znaczy ja już byłam w Mistfall, ale dobra. Z przyjemnością. Wspaniale! Obiecuję, że to będzie niezapomniana wycieczka. Yy, tu jest tyle teraz ludzi, że... Aha, to... Aha, on jest tutaj, dobra. Dobra. Porozmawiaj ze, ze mną, gdy będziesz gotowa, by wyruszyć. Spokojnie, jeśli masz jakieś niedokończone sprawy w tej części Jorviku, możesz tu wrócić, gdy tylko zakończysz swoją wizytę. A czy ja teraz mogę jechać, nie? Gotowa na niezapomnianą wyprawę na łono natury? Okej. Dziś w programie mamy krótką podróż po malowniczym Parku Narodowym Mistfall. Zajrzymy też na posterunek strażników, gdzie porozmawiamy o zapobieganiu pożarom oraz chronieniu lasu. Następny przystanek Mistfall. No więc jedziemy do Mistfall teraz. Aha, dobra, tu już jesteśmy. Heja Alonso, widzę, że przyprowadziłeś kolejnych gości, by zobaczyli, jak się żyje w Mistfall. Istotnie, Sigrid, to niezwykły czas dla Mistfall. My, strażnicy, jesteśmy bardzo zajęci. Nie dość, że werbujemy nowych członków, to jeszcze w lesie widziano tajemnicze konie. I chyba każdy już wie, o które konie teraz chodzi. Oczywiście o dzikie konie jorwickie, które też ja w tym odcinku wam pokażę.
No, są bardzo piękne. Bethany i ja właśnie za- zmierzamy na posterunek. Jest Rania? Fajnie by było, gdyby do nas dołączyła. Z tego co wiem, to pojechała z Dellingerem na wzgórze owocowe. Jeśli nam się poszczęści, spotkamy ją na szlaku. Dziękuję, Sigrid. Więc teraz zakładam, że musimy jechać gdzieś. Z Alonso oczywiście. Miasteczko Dundul pochodzi z czasów wikingów. Miejscowi wciąż mają w sobie ducha wojowniczek, zwłaszcza Sigrid, która jest prawdziwą pod, podporą tej społeczności. <clears throat> Mistfall jest także oddzielone od reszty świata, jak żadne inne miejsce na Jorviku. Czysta woda źródlana, proszę bardzo. Zasięgi sieci i sieci telefonicznej? No z tym już gorzej. <laughs> Dobra, jedziemy. Wio, Mardi. Ale słodko. Mardi. Fajne imię w sumie dla konia. Ja się ubrałam tak na kempingowo dzisiaj, bo trochę tak mi się skojarzyło to z kempingiem. <laughs> Nie wiem czemu, ale jesteśmy w Mistfall. Tutaj tak się każdy ubiera tak śmiesznie, to ja też się tak ubieram i już. No. I jeszcze wczoraj, ym, chyba wczoraj wbiłam piętnasty poziom konika i teraz się muszę zająć resztą koni. Czyli jeszcze mam jedenaście koni, żeby wy-, wytrenować piętnasty poziom, więc trochę mi to zajmie, ale dam radę. No i jesteśmy przy wejściu do parku. Okej. Okay. <coughs> Przepraszam. sto lat temu grupa górnicza Deep Core... Aha, dobra. <laughs> Nie zdążyłam tego przeczytać. Ale dobra. To ja tego nie, nie będę czytała, bo to chyba samo znika, czy nie? Nie, to dobra. Nasza praca nigdy się nie kończy. Firma takie jak... To czemu? No dobra, nieważne. To chyba ten Derlinger i Rania. No tak. Alonso! Rania, coś co się stało? Przy jeziorze wybuchł pożar. Ktoś musiał rozpalić tam ognisko i go nie, i go nie dopilnować. Serio, pożar. Zmiana planów, Bethany. Zamiast rozmowy o przeciwdziałaniu pożarom, będziesz miała zajęcia praktyczne. Spoko, ruszajmy. <clears throat> No to jedziemy. Gdzie on jest? Aha, tam, dobra. <laughs> No to jedziemy. To ja może go wy-, wy-, wyprzedzę. O, wow.
Ogień szybko się rozprzestrzenia, ale jeśli podejmiemy działania już teraz, ugasimy go, zanim dotrze do drzew. <clears throat> Dobra. No to musimy to ugasić. Nie wiem jak jeszcze, ale ugasimy. O wow. Weź to wiadro! Ty i Starlove musicie podjechać do płomieni, żeby je ugasić. Szybko! Nie ma czasu do stracenia. To dobra, znaczy Starlove jest ogólnie bardzo szybki. I teraz co ja mam zrobić? A, to ja mam tylko jeździć koło płomieni i je gasić, tak? Ogólnie. A co jak zabraknie wody? <laughs> Dobra, nieważne. Yy, musimy to szybko ugasić. Nawet bardzo szybko to ugasimy. On, aha, dobra, jeszcze woda jest. <laughs> Myślałam, że ta woda zniknęła. Ale kto był aż tak głupi, żeby zostawić ogień na środku lasu? Chociaż nie no, miałam szczęście, że to w ogóle jest koło rzeki, bo tak to trochę słabo. Dobra. To ja to teraz ugaszę. Jeszcze trochę, jeszcze trochę. Dobra, już. Ugaszone. Teraz gdzie mam jechać? Aha, do Alonso muszę jechać, dobra. Uff, mało brakowało. Założę się, że nie takiej przejażdżki się spodziewałaś. Muszę wracać na posterunek i napisać raport. Szef będzie chciał o tym wiedzieć. Ostatnio mamy sporo niecodziennych pożarów. Ruszajmy. Okej, no to mam rozumieć, że mam jechać z nim. No więc jadę, no. No nie mam innego wyjścia tak, tak, tak naprawdę. No tu jedziemy. To może ja sobie go wyprzedzę, bo wiem, gdzie mam jechać. I to by trochę zajęło. Ja bym miała tak ciągle z nim... Ej, to jest ten koń halloweenowy! Ej, to jest ten koń halloweenowy! Znaczy, co, co miał być? O wow, ten koń. No właśnie. Co? Ale super, nie, no e, i co? Ale mi słów zabrakło, sorry. Ale jak?
Jesteśmy, nie ma jak w domu. Poradziłeś sobie z tym pożarem? Bardzo się martwiliśmy. Tak, Bethany i Starlove mi, mi pomogli, więc teraz wszystko jest pod kontrolą. Dziękuję, Bethany. Mamy ogromne szczęście, że byłaś w pobliżu. Coś nie tak? Jesteś jakaś nieswoja. Co się stało podczas wycieczki? Widziałam dziwnego dzikiego konia. Bardzo pięknego dzikiego konia. To mógł być dziki koń jorwicki. Jest tyle legend o tych zwierzętach. Ludzie mówią, że to niebezpieczne wierzchowce, ale ja uważam, że są cudowne. Jeśli jakiegoś widziałaś, to masz wielkie szczęście. Możesz mi, mi wierzyć. Widziałam, widziałam. I to było trochę dziwne, że go widziałam, ale widziałam już. Już wystarczy, Rania. Bethany nie potrzebuje tych bajek. Ale to prawda, w tym lesie naprawdę istnieją wyjątkowe konie. Wierzysz mi, prawda, Bethany? Tak, oj tak, wierzę, wierzę. Bethany, chyba po powinienem wrócić z tobą do Moorland. Ale ja nie chcę jechać do Moorland. <laughs> Taki problem. <laughs> Wspaniała przygoda, młodsza strażniczko Bethany. Jak ja tu się teraz... Co? Dobra, nieważne. Dobra. Dziękuję, że wyruszyłaś ze mną i z Ranią na wycieczkę po Parku Narodowym Mistfall. Mistfall każdy dzień to nowa przygoda, a skoro będziemy mieli kolejnych strażników, to i przygód będzie więcej. Yy, więc teraz dostanę ja- jakieś prezenty. Widocznie. Strażnicy przygotowali wyjątkowy prezent dla naszych gości i wolontariuszy. To torba na siodło dla twojego konia oraz gaśnica dla ciebie. <laughs> Żebyście zawsze byli gotowi do gaszenia pożarów lasu. I to by było na tyle. Jeśli chodzi o naszą wycieczkę po Mistfall, jeśli chciałabyś jednak wrócić do lasu, by go poznać samodzielnie, po prostu powiedz. Aha, czyli mam teraz rozumieć, że mogę tutaj do niego przychodzić i on mnie do Mistfall zawiezie, tak? Dobrze, no to ja rozumiem, że to by był już koniec tej aktualizacji. Nie była ona zbyt długa, ale teraz sobie jeszcze pojedziemy tak na szybko zobaczyć te nasze konie jorwickie, a czy dzikie konie jorwickie. Yy, no. Dam wam też opinię od zera do dziesięciu, jak mi się ten koń podoba. A tych koni, o ile się nie mylę, je, y, są chyba cztery konie. Jeden w Forcie Pinta i kolejne trzy są y, w wiosce Veildale.
Także to jest ten pierwszy konik. Ogólnie to on mi się też, on mi się strasznie podoba. Ja bym mu tak dała z pięć na dziesięć. Trochę taki osiołek wygląda, ale fajny jest, fajny ogólnie, fajny. Ogólnie ta fryzura jest taka fajna, ale dobra, ten mi się tak najmniej chyba z tych wszystkich podoba. To teraz sobie pojedziemy do wioski Valedale. Powózką oczywiście, bo mi się nie chce już jechać, to by było za daleko. Yy, wioska Valedale. Dobra, to chyba już jesteśmy. No, jesteśmy. I tam teraz... Aha, i jeszcze tam odnowili to miejsce, gdzie się kupuje konie. Teraz wam, wam też pokażę. Teraz wszystko jest tam inaczej. Więc jedziemy tak na szybko, szybko, szybko. Patrzcie, tutaj całe to miejsce zmienili. Że konie są w innych miejscach. W ogóle nie ma tutaj takiej budy, co tam była wtedy. Tylko jest taka fajna, tutaj taka przestrzeń. I oto te nowe konie. Znaczy, temu to ja daję tysiąc na dzie-, tysiąc na dziesięć. Jest po prostu niesamowity. Po prostu wow. Kocham go. <laughs> Potem jest ten, to ja mu dam tak osiem na dziesięć. Ten jest bardzo ładny. Taki słodki jest, no fajny ogólnie jest, no. I jeszcze jest ten. Temu to ja dam sześć na dziesięć. Trochę mi się nie podoba ta... Znaczy, jest fajny, ale daję mu, mu i tak sześć, sześć na dziesięć. Ym, niedługo na jednym z odcinków na pewno pokażę, jak będę kupować te konie. A znając mnie, kupię każdego z nich, także, yy, czekajcie na ten odcinek. Chwilę, teraz utknęłam. O, dobra, jestem. Ym, <laughs> I teraz tak. Ym, ja wam powiem, że to by było wszystko na, na ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się spodobało i że też tą aktualizację sobie sprawdzicie, jeżeli macie grę Star Stable. Yy, no więc mam nadzieję, że wszystko było ok, że wszystko było dobrze. Dajcie łapkę w górę, subskrypcję, ewentualnie komentarz i widzimy się w kolejnych odcinkach. Pa!